To jest niezwykle ważne, bo naród bez znajomości swojej historii nie przetrzyma przyszłości, nie będzie miał dobrej przyszłości. Musimy pamiętać o tym, co było, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy do czynienia. To jest nie, niezwykle ważne, żebyśmy wyciągali lekcje z tej, z tych tragicznych wydarzeń.
Takie organizacje, która właśnie nas zaprosiła na dzisiejsze spotkanie, no myślę, że są również ważnym elementem w edukacji historycznej. Czasami młodzi ludzie czy starsi w większym zainteresowaniem właśnie przychodzą na takie spotkania niż na takie zwykłe lekcje, powiedzmy, historii. I myślę, że no w takim, patrząc na uczniów na przykład szkoły średniej, no to takie spotkania, powiedzmy, raz co jakiś czas, czy w szkole, czy wyjścia, no są, mówię, bardzo ważnym elementem właśnie w tworzeniu takiej wiedzy historycznej i takiej no, tożsamości.
Opisałem tę postać, ponieważ oprócz historii zawsze interesowałem się polityką, a Roman Dmowski to postać mająca wpływ na i dawniejszą, i współczesną polską politykę. Zawarłem różne jego idee i, i plany na temat wyglądu niepodległej Polski.
Interesuję się literaturą w dobie polskiej, więc stwierdziłam, że to jest dobry sposób na sprawdzenie siebie i swoich umiejętności, na to, żeby otworzyć się <laughs> i spróbować zacząć działać.
Historia jest nauczycielką życia, zwłaszcza pomaga nam w zrozumieniu świata współczesnego, no, no i nabraniu pewnego szacunku do tego, co nas otacza.
Wydaje mi się, że daje to możliwość młodym na pokazanie siebie, na e, działanie, na wzięcie e, udziału w takich e, konkursach. Rozwija skrzydła i może czasami się boją, wstydzą i nie wiedzą, czy będą na to gotowi, czy to będzie dobre, ale właśnie to motywuje spróbować raz, kolejny, nawet jak za pierwszym razem nie wyjdzie, to mają motywację, żeby spróbować kolejny i kolejny raz.
Muzea, instytucje takie powiedzmy sformalizowane nie zawsze są w stanie dotrzeć do wszystkich. I dlatego tutaj ważna jest rola szkół, różnych fundacji, stowarzyszeń, organizacji pozarządowych, które działają na troszkę innym polu. Pracują tam pasjonaci, którzy się czymś interesują i tą pasją potrafią zaszczepić innych. I dzięki temu, nie ukrywam, do tych naszych instytucji dociera czasem wiele informacji, do których my nie mielibyśmy szansy dotrzeć, bo nawet zaangażowany badacz no, ma ograniczone możliwości, ale jeżeli stu czy dwustu ludzi interesuje się danym tematem, to są w stanie więcej zobaczyć, więcej przeczytać, osiągnąć lepsze efekty.